Witam w kolejnym odcinku w grze Tony Hawk American Wasteland w trybie fabularnym. I okej, zaczynamy nową misję. <clears throat> I co tutaj musimy zrobić? Czy tam dźwig? Wyłączam cię. Co, dźwig mi chcą zabrać? Co? O, strzelamy, musimy w niego strzelać. <clears throat> O, ja nie mogę nic tam trafić w niego, dopiero teraz. O Jezu, aż trzydzieści dwa razy muszę w dziada tego trafić. Jeszcze raz muszę. Kurczę, to aż tak dużo. To, <clears throat> teraz zły początek miałem, muszę dobrze od początku zacząć. <clears throat> Dobrze, zaczynamy. Przecież koleś chce mi dźwig zabrać, no. Kultury trochę. <clears throat> Teraz nawalamy, myślę, że teraz mi się uda. Tam kawałek błąd miałem. Jest, udało mi się. <clears throat> No i spadł chłopaczyna. Jeszcze żyje. Ale spłoszyła się ptaszyna. Noszę torebeczkę Joe, coś jakiegoś, nie wiem jak to się czyta. I coś tam B w Hollywood. No to jedziemy sobie do Hollywood. Eee, ja głupi jestem, samochodem mogę jechać. Przecież zapomniałem. Tak szybciej się przetransportuję. Mhm. Albo jeszcze sobie powykonuję tych misji. Bo jest na razie ich niedużo, bo tak aż dużo to tych nie wykonałem. Bo później znowu będzie full, to na cały odcinek to będę tylko wykonywał. A tak, troszkę tego, troszkę tego. Misję najpierw muszę ukończyć, o Jezu. A co tam to czerwone? Gdzie ja mam jechać? To Hollywood, tak? Czy co? O, to jest tam to w Hollywood. Chyba. Autem też nie mogę jechać. Nie wiem, gdzie mam jechać teraz. No mówię, znaczy wiem, gdzie mam jechać, ale nie wiem, dlaczego nie mogę autem jechać. Pomyliłem się. <clears throat> Dobrze. Idziemy do tego Hollywood. Juhu. <clears throat> Z rowerem też mogę pojeździć. Trochę sobie pogrindujemy. Dobra, zeskoczymy. O, podskoczymy sobie do góry. <clears throat> I na dół. Do góry. I gleba.
No ale to będzie tutaj. Juhu.
<clears throat> Dobrze, nie, nie chcę zapisywać. Telefon, wiadomości tekstowe. Znowu do środka muszę. Kurde. Jechać do Hollywood i znowu taki kawał do środka, jakby nie mogę kilka dać misji teraz w Hollywood. Później coś tam jeszcze, nie tak krążyć, albo może chociaż można było tym samochodem tam pojechać. <clears throat> Do środka, żeby był jakiś dojazd. O, tutaj wjechałem. Ośrodek zamknęli? <clears throat> Czy o co chodzi? <clears throat> Hmm, zaraz zobaczymy. Hmm. Czy to mu Tony Hawku pisał? Ale gleba. <clears throat> Dobrze, i co tu mam? Nie? Dobrze. Wiedziałem, coś chyba do Tony Hawka muszę jechać, bo coś pisał, że Tony Hawk gdzieś tutaj zakupy robi, czy coś. O, no to Tony Hawk jest. Zobaczymy, co on tam ma dla mnie za zadanie. Param, param. Tu jakiegoś trika na tym, tym mam zrobić. Na co? Nad gruzem hotelu. No tamtym. Tylko. Źle. Niedobrze. <clears throat> Grindem tutaj zrobić? A, to, to jest łatwe. I co tutaj dalej mamy? O, pięć, pięć. No, na ręce to jest łatwe. Eee, gyn. A no, potem... Aha, gdzie jest odwrócony. No, jest. Co? To już trochę trudniejsze. dziewięćset.
No o co chodzi? A pięćset czterdzieści zrobiłem. Teraz sto osiemdziesiąt? trzysta sześćdziesiąt. No ja. A dziewięćset trzeba aż zrobić. Oho, ho. To trzeba się rozpędzić.
siedemset dwadzieścia, prawie. O, żeż kurczę, to jeszcze raz teraz wszystko. To trochę trudne już, o, skok. Jeszcze raz całego Tony Hawk'a muszę teraz przechodzić. Mm, gdzie on jest? Gdzieś tutaj był, był, gdzie on był? A, tutaj był. Schował się. <clears throat> Dobrze. Co my tu znowu? Aha, to nad tym gruzem hotelu. I jedziemy. <clears throat> Szybciej, szybciej. O, jeszcze raz, musimy się inaczej. S D sześć. Pierwszy spin. No, gotowe. Tu jakieś te hurricane czy coś tam, nie wiem, jak to się tam w ogóle wymawia. <clears throat> Co jedziemy. <clears throat> Dobrze. I co my tutaj dalej mam? Aha, to znowu na ręce. Będzie dół osiem, później sześć, sześć. Dobrze. I znowu to samo tutaj. <clears throat> Się rozpędzimy. Aha, pierw mam trika zrobić, później się obrócić. siedemset dwadzieścia było. No, pierwszego trika tak jak on to zrobił. Było dziewięćset. Przecież no dlaczego? <clears throat> Jak za każdym razem wyląduję, to zawsze jest błąd. No teraz to gleba, to rozumiem. O kurczę, pomyliłem się. Mm, nie wiem. To ja teraz zastopuję filmik, dojdę tam i wznowię go. Bo za dużo to czasu zajmuje. No to cięcie krótkie. Ponownie wykonujemy tą misję. I wpadłem sobie na taki pomysł, bo tam jest A, D i sześć trzeba wcisnąć, no nie? I ja jak wcześniej myślałem, że to trzeba albo A, albo D. A chyba, że może zamiast tego trzeba A, D i sześć razem wcisnąć, bo to jest w takim jednym nawiasie. Więc tak o spróbujemy.
No o, to jest to, D dziewięćset. To jest to, tylko że spina jeszcze muszę zrobić. O, pomyliło mi się, ale i tak chyba zrobiłem, ale... <clears throat> Dobra, jeszcze raz. Spin A D sześć. Właśnie, i to samo tak się robi. Ukończone! No, nareszcie. Dobrze, że tak pomyślałem. <clears throat> Tak bym nadal myślał, że to trzeba albo A, albo D. A to trzeba A, D i sześć. <clears throat> Dobrze, co my mamy tutaj za misję znowu? Blunt slide. Po półce i zeszko z niego flipa na manualu. To tutaj trzeba, ta? Nie, jakie półce? Gdzie to są te półki jakieś? Na górze może? Hmm. Po półce i zeszło z niego. Aha, wiem trochę. Ja mówię, wiem trochę, wiem, o co chodzi. <clears throat> Jako A S R R. Jest. No jak nie? <clears throat> Dobra, jeszcze raz tą misję sobie weźmiemy. Wiem, potem trzeba grinda tego takiego zrobić. Jak robię tego grinda, zeskakuję tego jakiegoś heelflipa, czy jak coś tam było, nie pamiętam. I później wylądować na manualu muszę. Double, blunt, slide, było dobrze. A prawo cztery, to nie wiem, czy to... Yy, zapomniałem, czy A S R R, dobra. <clears throat> Pomyliły mi się już w ogóle klawisze, nie wiem czemu. <clears throat> Dobrze, teraz musi mi się to udać. A S R R. Indy mi wyszło. Aha, bo ja zamiast czwórki to ja wciskałem szóstkę, dlatego. Aha, i teraz wcisnąłem lewo cztery zamiast prawo, o kurde. Myli mi się troszkę to wszystko. <clears throat> Ale dobra. Teraz to wykonamy. A S osiem osiem, później prawo cztery. Chodzi mu tu o... Że muszę, gdzie ja muszę wjechać? Do jakiej jaskini?
Nie wiem, na razie wezmę tamtą drugą misję, nad tą pom- albo nie, dobra. Jak już brałem to, to wezmę do końca, się wykonam. <clears throat> Jeszcze raz. Yy, on tutaj siedział na tych schodkach. <clears throat> Dobrze, aha, to to grindy teraz tutaj muszę go naśladować. Później po tym. <clears throat> Później tam na grinda. Dobrze. Pierw na tym. I na tym. Dobrze jest. Hmm. Chyba że może gdzieś tutaj to muszę sobie zrobić. No ja nie wiem za bardzo. Punkty rozumiałem, to raczej tutaj nie. <clears throat> Tutaj muszę jakoś sobie wjechać do tej jaskini, o. Muszę natrzepać trochę punktów. O, miałem już nawet za dużo. Ale tak jest, patrzeć sobie i na punkty. O Jezu, i na ten. Na ten wskaźnik. O, kurczę. Bo jak patrzę i na wskaźnik, i na punkty, to zaraz będzie gleba. Ups, szybko. <clears throat> Jest dobrze. No, chciałem manuala i mi nie wyszło. <clears throat> Dobra, to ja zrobię teraz krótkie cięcie i tutaj się podjadę, bo to szkoda czasu na to, zanim ja tą misję tutaj wykonam. To krótkie cięcie. Chodzi mu tu o... Że muszę, gdzie ja muszę wjechać? Do jakiej jaskini? Nie wiem, na razie wezmę tamtą drugą misję, nad tą pom- albo nie, dobra. Jak już brałem to, to wezmę do końca, się wykonam. <clears throat> Jeszcze raz. Yy, on tutaj siedział na tych schodkach. <clears throat> Dobrze, aha, to to grindy teraz tutaj muszę go naśladować. Później po tym. <clears throat> Później tam na grinda. Dobrze. Pierw na tym. I na tym.
Dobrze, jest. Hmm. Chyba że może gdzieś tutaj to muszę sobie zrobić. No ja nie wiem za bardzo. Punkty miałem, to raczej tutaj nie. <clears throat> Tutaj muszę jakoś sobie wjechać do tej jaskini, o. Muszę natrzepać trochę punktów. O, miałem już nawet za dużo. Ale tak jest, patrzeć sobie i na punkty. O Jezu, i na ten. Na ten wskaźnik. O, kurczę. Bo jak patrzę i na wskaźnik, i na punkty, to zaraz będzie gleba. Ups, szybko. <clears throat> Jest dobrze. No, chciałem manuala i mi nie wyszło. <clears throat> Dobra, to ja zrobię teraz krótkie cięcie i tutaj się podjadę, bo to szkoda czasu na to, zanim ja tą misję tutaj wykonam. To krótkie cięcie.